Cześć, witajcie, dzisiaj sobie zagramy w Time Wasters. Jest to gra, która po prostu tak przychodzę, przeglądam. To jest sobie na, na Steamie i tak patrzę. Fajnie to wygląda, mówię, muszę zagrać. Muszę zagrać, więc gramy. Więc lecimy. Azurian. Azurian dzierży potężną niemiecką broń plazmową, której używa z niszczycielskim skutkiem razem, gdy podróżuje w czasie, by walczyć z wrogami. Do postaci, a... Dobra, nie mamy postaci, więc lecimy. Misję kapitana. Sad, aby poruszać się. Jeśli aby shift i lewy, czy aby ręcznie celować. Dobra. Sad, shift, przyspieszenie. A. O. Takie coś. Dobra. Widziałem tam setki. Odsłoń pod portal Cube. Co to z tym chodzi? Wiecie? O, ty, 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 ty. A podoba mi się, że ten auto, w sensie na auto aim. Pochtalnienie. A o, uderzenie laserowe. Uderzenia plazmy, czyli za każdym razem tutaj w tej grze mamy inne ten. To jest taka gra na rany. Uderzenia plazmowe, róbmy D P S. Weźmy to. Dobra. Tam są te cuby kolejne. Dobra. Panie, odbiór time cube. A, o, i tu mamy się bronić teraz. Uhuhuhu! Uhu! Co to miało być? A dobra, tutaj tabem możemy też. Strzał na sekundę, dawaj. Ja pierdzielę, właśnie to mi się w tej grze, jak ją zobaczyłem od razu, to mówię, patrzę, muszę to zrobić, bo tutaj są tłumy potworów. Dobra, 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 jo, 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 pierdzielę. O ja pierdzielę. Dobra. O, o. O, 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 o. Dam radę. Dobra. Strzał na sekundę, dawaj. Więcej strzałów, musimy sobie taką drogą utorować. Jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila, damy radę. Jeszcze chwila, damy radę, damy radę. Co to jest? Uuuu! Zasadzka! O mój Boże. Ła. Let's go. Ale oj, to będzie ciężkie. Aha, czyli to było jedno życie. O ja. Ja wiem jedno. To będzie, to będzie gra na rany, coś czuję. Oj. Dobra, rozwalmy to gówno.
Dobra, strzelaj. Tutaj popilnować tego. Space Cube to co on tak... Okej. O! Co to chodzi? U! U, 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 u. Dawaj, strzel. Bierz pięć złotych skarbów. Co to ma być? A, to wygląda... A, czyli tak H P wygląda. Dobra, już... Dobra, mamy więcej strzałów, ale pytanie, co to nam da? Kurde, muszę uważać, bo ten shift nas może zabić. Time Cube, dobra. Mam jeden shift. Poziom drugi. Niedobrze, coś czuję, że... Wiecie, cube, jest! Lecimy tam. Nie mam pojęcia, co to jest ten cube, ale... Odbierz time cube'a, o. No to co, dawajcie, więcej strzałów potrzebujemy. Ja pierdzielę, ja pierdzielę! Oho. Nie, nie. Shit! Nie uciekniemy stąd! Ach. Kurde, to była jakaś taka pułapka. No nie, nie może tak być, nie może tak być. Jeszcze nie mamy postaci odblokowanych żadnych. Na pewno nie będziemy mieli, ale... Dobra, co to jest za gówno? Powiedzcie mi. Bo to spadło podczas przebywania w zasięgu planety. Złota planeta. To mnie uszkadza? Nie. Chyba. Dobra. O! Dobrze mi dobrze. Eee... Czekajcie, polecimy tu. To jest. Odsłoń portal, Space Cube, lokalizator Space Cube. Dobra, robimy to. U, to będzie sta... Oj! Dawaj, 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 dawaj. Udało się. Dawaj, dawaj, laser! Kurde! Za mało ten laser nam dał. Dawaj, lecimy w D P S. Dobra, lecimy tu. To co za szanse? O, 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 a, to takie lasery. O, a, oj, mądre. Ma jakieś takie wsparcie.
A, czyli więcej tutaj jak zabijamy tutaj, to jest lepiej. Ale uciekamy stąd, bo ja wiem, co się może tu stać. Wiem, znaczy wiem, widziałem, co się dzieje. Odbiór Time Cube'a. Dobra, dawaj, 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 dawaj. O, to będzie dobre. Chodźcie tutaj. Yeah! Czy my jesteśmy? O, fuck, my w tym jesteśmy już. Dum. Dobra, dobra, jest, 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 jest. Może nas to, może się uda. Lasery, lasery są, lasery są. Dobra, udało się. Dobra, niech to robi automatu. Kurde, mogłem jak użyć tego jakiegoś. Wybierz aktualnienia, dobra. Strzelam sekundę, nowy strzał. Dobra, lecimy. Kurde, podoba mi się coś takiego. No dobra, dawaj, tu. Dawaj i... Jest. Dobra, rozwaliśmy dużo. A, możemy się zatrzymać tutaj, nie musimy tego robić. Oj, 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 oj. Dobra, dobra, nie chcemy zginąć. Dobra, mamy Time Cube'a. Nie mam pojęcia, co chociaż... Dobra, tu będzie idealnie. Jest. To jest taki straszny, podoba mi się, że to jest taki swarm. To jest bardzo podobne do Touhou. Dobra. Portal Space Cube. Zobaczymy, czy do jakiegoś bossa możemy większego dojść. Czy mi się uda. Poziom piąty. Dum, dum. Oj, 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 szczerze to było i praw mogło być idealne. Ale ich tu jest. Dobra, oceń Portal Space. A, oj, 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 w ogóle, oni są coraz szybsi. Oni są szybsi od nas. Dobra, laser na strzał. Tu! Dawaj, ale killzone. Jest, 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 jest. To był dobry killzone. Co to jest? Cube, kopalnia, odbiór time cube'a, lecimy z tym. Damy radę? Chyba damy radę. Uwaga! Uwaga! O ja pierdzielę! Bo o tym mówiłem. Boss fight. Elitarny niszczyciel czasu. Ty co, z czym my walczymy? Aha, a, a bo tu jest... Aha, o, oj. O kurde. O kurde, już to widzę. O fuck. O fuck. Właśnie widzę, o nie podoba mi się, co się z tym dzieje. Maksymalny kadr.
To się pomniejsza. Dawaj tu. Dawaj, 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 dawaj. Nie zabijemy tyle na czas. Nowy, nowa na strzał. Strzał na sekundę, potrzebujemy troszeczkę więcej strzelać. Kurde, ale kozak to jest. Ja się widzę, że mam szanse jakieś. Bo się zmniejszyła liczba tych frajerów, ale... Ja... O, że tak powiem... Nie tyle co ten, killzone może się zmniejszyć, albo jest taki sam. A w ogóle fajnie, że oni się blokują w tym, to bardzo ciekawa mechanika. Dobra. Time Cube mogę tu obierać, to dobrze trafiłem, przyznam. Chociaż nie mam pojęcia, co to daje. Uuu, to jest całe H P, czy tylko H P tych małych pierdół? Bo tak trochę... O nie, to jest H P tych małych pierdół, ja to widzę już. Dawaj, dawaj, dawaj. Oj, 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 już widzę, jak to powinno być zrobione. Czegoś lasera dawaj. Nie, automat, automat włączmy. Już nie, no jak się będę kręcił, to mógłbym teoretycznie używać. Ale mechanika, gdzie to, że tak powiem, wiecie, nie możemy uciec od tego bossa, jest ciekawa, bo tak jakby, wiecie, możemy być blisko po prostu w jego, e, w jego po prostu takiej strefie, gdzie jego po prostu mu point defensy, jakieś pelotki typu, nie wiem, cipsy same, no może, znaczy takie laserowe cipsy same, może nas nie mogą rozwalić. A ty, aha, bo on kradnie to złoto, to złoto coś. Dobra, time cube kolejny. Jo, on kradnie złoto. Ja ci kurwa rozwalę za to. O, to może będzie bardzo dobry atak. Chodź, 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 teraz ty. Ujojoj. O, bo on rzucał tymi gównami. Już aktu- dziesięć aktualnie mamy. Dobra, plazma na strzał. Plazma na strzał. Nowa na strzał. Strzały na sekundę. Przycinanie się plazmy. Nowy na strzał. Magnes złota. Magnes złota zakres. Strzały na strzał. Dlaczego? O, teraz już. Patrzcie, ile robimy. O, no i teraz dobraliśmy się tego, zobaczcie. Armor mu rozwaliliśmy. Teraz możemy się z nim bić. A, czyli z złotem się tak powiem. Idealnie praktycznie tutaj wszedło.
Pełną sekundę. Ej, to ten teraz te hordy nie będą takie problematyczne aż tak. Co ten Time Cube? I, i zaraz milion przeciwników. Dobra. Wracamy do Horde Simulator. Aha, a! A dobra, o to chodzi, dobra, już to widzę. Czyli oni będą nam rozwalać tą planetę, jak nic nie zrobimy, co? O nie, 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 tak się nie bawimy. Dobra, więc widzę, jak można to szybko, wiecie, obronić. Dobra. Uhuhuhuhuhu. Wiecie, masz takie, ja mam takie w głowie, dobra, damy radę, lecimy i tu nagle widzicie to. Dobra, dawaj, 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 szybko. Nie się plazmy, dawaj, dawaj. Oj, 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 dawaj, dawaj, między. No, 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 troszeczkę was się tu za dużo robi. Dobra. Nie mam pojęcia, co to zrobi, ale widzę... Nie. Fuck. A jeszcze wszystkich upgrade'ów nie mieliśmy. E, ukończona zagrada. Blokuj Vermi- kapitana Vermilion blokowaliśmy. No dobra, czyli następnym razem zagramy kapitanem Vermilion. Kurde, ta gra... Coś szczerze już się wciągnąłem. Kurde, coś szczerze już się wciągnąłem. Dzięki za oglądanie, czołem.